Jedziemy. Patrzcie to, patrzcie, co mogę robić. E, jakby robię taki króciutki film. Patrzcie, patrzcie. Mogę se strzelić. Co tu się dzieje? To jest potężne. <laughs> Co tu się dzieje? Tam, tam. Tu jest jakiś ziomek. U. No widzę właśnie. Dobra. <laughs> Co tu się dzieje? Ile? Co tu się dzieje? Co się tam dzieje? Uuu! Co tu się dzieje? Ten statek jest potężny. Oj. No i wyszliśmy ze statku. To na tyle.